Ukłony. To, że tam mam długo nic nie gadać, to było tak dla zmylenia wrogów. Wrogowie są zmyleni i, i gdzieś tam się oddalili, nie słuchają, więc ja mogę spokojnie nagadać. Nagadać i teraz będę gadał o chciwości, czy tam o zachłanności, o e, pazerności na dobra materialne. E, to tak brzmi nie dzisiejszo, nie dziś, w sposób nie dzisiejszy, ale muszę powiedzieć, że ja sam mam swoje doświadczenia z różnymi przedsięwzięciami. Przez całą młodość, taką dorosłą młodość słyszałem, że trzeba najpierw uzbierać pieniądze, żeby coś z tego potem zrobić, dobrze je tam zainwestować i jak mamy duże plany, to trzeba najpierw uzbierać pieniążki na to i że to kosztuje tyle, a tamto tyle, na przykład, nie wiem, kampania wyborcza albo kampania produktowa, czy tam coś innego, no to trzeba mieć tyle, żeby wylansować. Ale w życiu ileś razy widziałem ludzi, którzy inwestowali i e, tracili na tym. Oczywiście mniej ich widać, bo oni się nie rzucają w oczy, bo nie chcą się rzucać w oczy, bo nikt się nie chwali klęską, no ale e, przypominam sobie, jak w kampanii wyborczej, w prawyborach e, Platformy Obywatelskiej, bo w czymś takim uczestniczyłem, to miało tam być takie skrzydło Płażyńskiego w tej pierwotnej Platformie, jak tylko powstała, były prawybory i znajomy zainwestował nie tylko niestety swoje, ale też rodziny pieniądze w jakieś tam stoisko na warszawskiej, tam taki, Warszawianka, taki teren, teraz tam trochę inaczej wygląda to, ale był spory teren, Platforma to wynajęła i tam się zebrał ten tłumek prawyborczy, więc on tam zainwestował w stoisko, jakieś takie rzeczy. I okazało się, że, a ja zainwestowałem wtedy no, ład, no parę, takie ładne parę złotych, że tak powiem, w czarno-białe ulotki, skserowane po prostu z drukarki, które moja córeczka rozdawała. Efekt był taki, że ja dostałem w tych prawyborach, oczywiście sfabrykowanych, jak to, jak to wszystko, ale liczy się w demokracji realnej efekt. No i mój efekt był taki, że dostałem tam trzysta ileś głosów, a on dostał dwieście kilkadziesiąt tam, czy, a nie, może trochę to, może czterysta dostał, ale w każdym razie była to nieistotna różnica i tak samo jak ja dostał na liście Platformy miejsce tam rzędu trzydzieste czy coś takiego. No bo tak działa realna demokracja. On nie zorientował się, jak działa i zainwestował, myślał, że, że to mu coś da. No, no nie dało. I teraz już pozostawiając realną demokrację na boku, bo o tym to, to widzimy, jak, jak działa, <clears throat> kto rządzi i jakimi metodami.
Całe życie jest pełne takich różnych właśnie dziedzin, w których po pierwsze trzeba umieć zainwestować, a po drugie być może wcale nie trzeba inwestować pieniędzy, bo może się okazać, że wiedza, umiejętności takie różne tam osobnicze są więcej warte niż te zainwestowane pieniądze, że można coś zdziałać bez pieniędzy. Co więcej, tak spojrzę teraz z większej perspektywy na to, z większego dystansu. Wydaje mi się, że im większe, im, im bardziej, im, im bardziej zakrojone na wielką skalę przedsięwzięcie, tym, no właśnie, tym mniej opłaca się, tym mniej, tym, tym trudniej je, je wykonać, tym trudniej cokolwiek zdziałać, jeżeli się w tym przedsięwzięciu jest przywiązanym właśnie do, do pieniędzy po prostu. I nawet jeszcze powiem, powiem więcej, że jeżeli te pieniądze, jeżeli jestem, jeżeli chcę mm, zdziałać coś, coś na, mm, z wielkim, od, z, z wielkim oddechem, to po prostu to przywiązanie do, do, do materii może mnie kompletnie, kompletnie uziemić. Bo im większa skala przedsięwzięcia, tym przynajmniej w naszym świecie, o czym zaraz powiem, tym, tym bardziej przywiązanie nam przeszkadza. Przywiązanie do, do rzeczy materialnych przeszkadza o tyle, że jeżeli idę gdzieś, to jest zresztą stara bajka, bajka, która dzisiaj jest w ogóle zapomniana, ale była to bajka, która uczyła dzieci i dorosłych, jak żyć. To jest taka stara bajka znana z wielu kultur, że jeżeli idziemy gdzieś bardzo daleko, żeby załatwić bardzo ważną sprawę i przynieść jakiś skarb z bardzo daleka i po drodze schylamy się po drobiazgi, to nie dojdziemy nigdy, nic nie przyniesiemy. Zostaniemy z tym tam grosikiem czy jakimś innym byle czym, a skarbu nie przyniesiemy. Więc jeżeli chcemy zdobyć skarb, to warto nie przywiązywać się do grosików. Mam nadzieję, że oberwę za to, co teraz mówię, bo nowoczesna mentalność, ta, ta mentalność, prawda, przywiązania do grosików jest stara jak ludzkość, ale teraz jest mentalnością wyłączną, nie, nie wolno inaczej rozumować. Mnie w, w toku tych moich doświadczeń uderzyła bardzo śmierć także znajomych, no nie, nie za dobrych znajomych, ale mniej, mniej dobrych lub, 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 lub bardziej dobrych znajomych z mm, śmierci w katastrofie pod Smoleńskiem. Podejrzewam, że jednak zamachu, ale o tym nie chcę dyskutować. Zginęło ich tam trochę, a przedtem całkiem niedawno, dosłownie na tygodnie wcześniej, na miesiące wcześniej, patrzyłem jak na niektórych z nich, jak oni właśnie gonią, jak jacy są zagonieni za drobiazgami.
Jak bardzo gnają, nie patrząc w ogóle wokół siebie, nie widząc pewnych całości, czegoś z daleka, z dystansu. Po prostu ich życie się przerwało i czegoś tam nie załatwili. Być może mogli zbudować na przykład ci, którzy tak byli bardzo zapatrzeni w to, żeby koniecznie załadować się w samolot z prezydentem, że nie wzięli pod uwagę ryzyka. A przynajmniej jednego takiego słuchałem całkiem niedługo przed, przed tym, przed tą, przed tym lotem. Mówił, miałem jechać pociągiem, ale udało się, udało się. Będę leciał samolotem z prezydentem. No właśnie. To jest to przywiązanie do rzeczy nieistotnych, które powoduje, że nie udaje nam się zdobyć rzeczy istotnych, czy większych. To akurat nie były pieniądze, to akurat była sprawa prestiżu, no ale prestiż też się przekłada na pieniądze. Yy, ci, którzy chcą szybko i dużo, często giną pod Smoleńskiem. Yy, teraz nawet tradycjonaliści, o których mówiłem w poprzedniej pogadance, uwierzyli, że pieniądz jest wszystkim i swoje projekty, wielkie projekty kontrrewolucyjne, tradycyjne, projekty oporu przeciwko tej wielkiej rewolucji, przeciwko zamachowi na gospodarkę, zamachowi na, na rodzinę, zamachowi na ogrzewanie. Oni te projekty też budują właśnie według tych wzorców, prawda, tutaj najpierw nabrać pieniędzy, zebrać te pieniądze, a skąd wziąć pieniądze? I tutaj jest właśnie ten problem, skąd się biorą pieniądze. Pieniądze nie biorą się z ciężkiej pracy, pieniądze nie biorą się ze ściany, jak myślą niektóre dzieci, pieniądze biorą się z drukarki. Kto ma tę drukarkę? No wiemy, kto ma drukarkę. Tak zwani globaliści, czyli wielcy banksterzy, którzy mają kontrolę nad bankami centralnymi, zwłaszcza tymi największymi, przynajmniej na zachodzie. No na wschodzie nie globaliści mają drukarki, tylko jakieś tam lokalne mafie, czasem potężne mafie, jak w Chinach na przykład. Ale to jest... Chiny jeszcze nie rządzą światem. Na razie jesteśmy w strefie zachodniej i tutaj nami rządzą tak zwani globaliści, którzy po prostu jest taka sekta. No taka sekta, która chce, chciała, może jeszcze nadal chce rządzić światem, chce nas zdepopulować, chce, żeby ludzkości było mniej. To są wszystko fakty, to są niepodważalne fakty, to nie są żadne teorie spiskowe, potwierdzone, więc to nie, nie ma, nie ma co tam dyskutować z tym. I ta sekta ma drukarkę i drukuje pieniądze.
Ktokolwiek chce mieć, mieć pieniądze, musi się ustawić w kolejce do pieniędzy do tych drukarzy. Ci, którzy, którzy mają dostęp z bliska, no to ci mają tych pieniędzy dużo. Oczywiście nikt nic za darmo. Znaczy pieniądze są niby za darmo, bez, można je niemalże bezprocentowo pobrać sobie z tej drukarki i dalej puszczać je w obieg jeszcze z efektem mnożnika, czyli tam dwadzieścia, pięćdziesiąt razy więcej pożyczać klientom i, i na nich zarabiać. Można, będąc blisko drukarzy, y, pieniądze mieć, ale nigdy za darmo. Oni czegoś chcą. Oni za darmo pieniędzy nie dają. Trzeba się sprzedać. Można też pośrednio. Można przyjść na przykład do pisowskiej władzy. Pisowska władza jest w średnio dobrych stosunkach z drukarzami, no ale została wystawiona w Polsce w roku dwa tysiące, czy po wyborach, w których jeszcze po raz drugi wygrała Platforma, został, została przestawiona wajcha, żeby, żeby już następne wybory wygrał PiS, no i żeby, bo, bo miał, bo wiadomo było, że idzie kryzys, wielki kryzys finansowy, gospodarczy, wszelaki, no i trzeba będzie na, w tym kryzysie zmarnować tych, których się nie lubi, żeby mu, ci, których się lubi, mogli wrócić do władzy, na przykład, żeby mógł wrócić do władzy już może nie Tusk, ale Trzaskowski, tak? Chociażby. Taki jest plan. Trzaskowski, Hołownia to są przedstawiciele mało zgrani jeszcze w polityce, przedstawiciele, przedstawiciele tej firmy, że tak powiem, na Polskę, którzy tutaj mają to, te biznesy prowadzić w przyszłym już roku. I każdy, kto się podstawia, kto, kto chce te pieniądze dostać z drukarki, jest klientem naczelnej władzy. I nie ma siły, i będzie wykorzystany. Nawet jeżeli się sam niby nie sprzeda, to y, nawet te drobne pieniądze, które PiS rozdaje chociażby różnym prawicowcom w Polsce od paru lat, czy rozdawał, czy jeszcze rozdaje, te pieniądze też nie są oczywiście za darmo. Można, to jest tak, że nie da się wziąć i nie kwitować. Trzeba pokwitować, trzeba się rozliczać z tych pieniędzy w toku ich wydawania. Oni się zawsze mogą przyczepić, w związku z tym mogą zawsze też pokierować tym swoim klientem, któremu dali pieniądze. Na przykład po to, żeby nie zagroził im w wyborach następnych, po to, żeby pokłócił się z innymi biorcami pomocy pisowskiej, żeby oni się wszyscy razem nie mogli ze sobą dogadać.
Nie mogli stworzyć wspólnego frontu przeciwko PiSowi. No, to jest w tej naszej małej polskiej skali za te małe miliony yy, załatwia się takie biznesy. To są duże biznesy, za małe miliony, czyli duży, duże aktywa. Ktoś, kto ma, dysponuje dużymi aktywami, jako potencjalny przeciwnik systemu, zostaje za małe pieniądze kupiony, za miliony właśnie, kupiony, <laughs> kupiony za miliony i, i być może zaprzepaszcza miliardy. Bo ja już teraz nie chcę mówić o jakichś większych wartościach, ale mówmy o pieniądzach. Człowiek, który za miliony pozbawia się możliwości dorwania się do władzy, gdzie można kraść miliardy, to to jest człowiek, który właśnie schylił się po grosik, żeby nie, żeby nie przynieść skarbu, który jest niestety dalej. I trzeba dalej iść. Czasami w trudzie, nawet głodzie, chłodzie. No tak to już jest. Duże rzeczy zdobywa się powoli i z dużym wysiłkiem. Kto ma drukarkę? No wiemy, że ci globaliści mają, mafia rządząca, czy neokonserwatyści, którzy teraz rządzą polityką zagraniczną Ameryki i rządzą PiSem, też mają drukarkę. <laughs> No, nie mają swojej drukarki, drukarka jest jedna, ale gdzieś tam się muszą w tym Waszyngtonie i Nowym Jorku układać te, te mafie. One się przenikają zresztą. Tutaj do Polski dociera jeden głos, prawda, gło, grzmiący głos, prawda, władzy z, z Bajora. I, i to w sumie nie ma większego znaczenia dla nas, czy te pieniądze są drukowane w bankach pod kontrolą jakiejś tam sekty, która nosi buciki z ludzkiej, z ludzkiej skóry, czy dokładnie z dziecięcej skóry, czy to te banki należą do bardzo porządnych sekciarzy, tam założone, sekty założonej przez pewnego żydowskiego filozofa, tak? Trockistowskiej, potem już nie trockistowskiej, tylko neokonserwatywnej, no ale zawsze tej samej sekty. Oni nie noszą bucików z dziecięcej skóry. Nie sądzę. I oni mogą mieć mały wpływ na y, drukarki pieniędzy, drukarki, drukarki dolarów, ale mają inne wpływy i tam jakoś sobie kompensują nawzajem z tamtymi i razem rządzą w sumie, tak? Kto jeszcze mógłby dorwać się do tych drukarek ewentualnie? No mafie. Mafie, te nielegalne, mafia legalna, która rządzi, wielka mafia <clears throat> globalistyczna i jest oczywiście skłócona wewnętrznie. Tam sobie każdy, każdy jeden drugiemu chętnie by poderżnął gardło na, na co dzień, no ale nie bardzo się da. Tak działają wszystkie mafie, tak działają w ogóle ludzkie stada niestety w dużej mierze. Natomiast y, są jeszcze mafie ponadnarodowe, mafie takie nielegalne, znaczy te, te, co nie mają władzy. Po prostu ci, co mają władzę, na pewno handlują tam sobie dziećmi, jak wiemy, wiemy to ze sprawy Epsteina.
I jego tam wspólniczki, córki byłego agenta Sowietów w Brytanii, Ghislaine. Ciekawe, że ona chyba jeszcze żyje w tym. Żyje czy nie żyje? No w każdym razie te mafie oczywiście rządzące robią takie różne rzeczy, no, potrzebują tych dzieci do różnych celów, no, a ostatecznie na, na, jako, jako materiału na trzewiki. Natomiast y, są też mafie, które no, nie mają takiego umocowania wysoko, ale też potrzebują dzieci i handlują dziećmi tutaj z Ukrainy, prawda, z Polski, wywożą gdzieś tam, prawda, jakaś para, na przykład dwóch pań albo dwóch pan, trzech panów, albo trzech panów i jednej pani, albo cokolwiek innego, no potrzebuje akurat trochę dzieci do różnych celów, no to trzeba je tam dostarczyć. Te mafie to są konkurenci tamtej wielkiej mafii, no bo robią to samo i jakoś może konkurują na rynku, na rynku dzieci, ale te mafie jednocześnie są klientami, bo potrzebują pieniędzy. I każdy prędzej czy później przychodzi do drukarki i ustawia się w kolejce i musi prosić, bo bez pieniędzy nie ma życia. Tak to zostało zaplanowane. Krótko mówiąc, bo już się znowu rozgaduję, są, jest drukarka, są rozdawcy pieniędzy z drukarki i te pieniądze są zatrute. Są zatrute na, w przypadku naszym, tych naszych, moich różnych znajomych z polskiej prawicy, biorą czy brali pieniądze zatrute dwukrotnie. Raz przez drukarzy z Nowego Jorku, no to głównie powstają te pieniądze w Nowym Jorku, i przez Kaczyńskiego z Ziobrą, którzy tam dostali, czy mają możliwość, mają prawo do wytworzenia pewnej ilości pieniędzy, czy mogą ukraść część tych pieniędzy, tam malutką część tych pieniędzy wydrukowanych gdzieś wyżej i potem jeszcze malutką część tej malutkiej części mogą rozdać swoim potencjalnym konkurentom, żeby ich kupić, skłócić i tak dalej. To jest sens, którego nawet może wykonawcy tych, tych zadań nie rozumieją, no ale spójrzmy na to z dystansu i zrozumiejmy to. Efekty tej, tej intoksykacji pieniędzy już widać. Ja nie chcę wskazywać, ale ludzie, którzy się różnymi kanałami przystawili do tych, do tej drukarki w ciągu ostatnich ilu już siedmiu lat, już są w pewnej mierze wyautowani, wyautowani z działalności. Jeżeli mieli ambicje polityczne, no to Mają, muszą mieć mniejsze teraz. Jeżeli mieli ambicje tylko, jeżeli chodzi o zarabianie, to też te ambicje no jakoś się rozsypały, muszą się, były pieniądze, no, rozeszły się, nie ma. No tak, to już jest z pieniędzmi, że przychodzą i się rozchodzą. Nawet już tutaj po nazwisku powiem, Robert Bąkiewicz, który wydaje się triumfować no, na tym poletku, jest w polityce, a ma ambicje polityczne, nie tylko finansowe, jest w polityce skreślony. Jest na pozycji zbliżonej do Romana Giertycha czy Jarosława Gowina. Czyli to, to są to ludzie, którzy zerwali więź z własnym jakąś pepinierą, z pępowinę ze swoją własną macierzystą, macierzystym środowiskiem, a gdziekolwiek pójdą, są tam obcy. Zwłaszcza Roberta to dotyczy bardzo. On gdziekolwiek pójdzie, będzie obcy. On się za bardzo kojarzy i za bardzo jest, widać kim jest po prostu. Nie da rady. Zresztą z Giertychem jest ten, ten sam problem. On się musi uwiarygadniać cały czas, ponieważ więzi jego ojca i jego, jego, jego osobiste, no tam pewnie są udokumentowane i, i on zawsze będzie tym, kim był. Nawet jeżeli będzie zarabiał miliony w współpracy z byłym premierem Tuskiem. Na przykład, już tam nie, nie, nie wytykając innych mniej znanych rzeczy. Więc zawsze będą obcy i, i to się okazuje, że, że niektórzy nawet właśnie te zatrute pieniądze już stracili. No. Ale ja myślę, że to jest też szansa. Znaczy, jeżeli ja nie uważam się za bardzo starego, też przed sobą widzę różne szanse jeszcze. Oczywiście mogę umrzeć dzisiaj, jutro. Dzisiaj nawet dobry dzień, bo zaduszki. Ludzie, o których mówię, są często młodsi. Jak się ma czterdzieści parę lat i uległo się takiemu pijackiemu rauszowi, ale, bo, bo sukces zawsze zawraca w głowie, tam to się kręci w głowie, jest tak pięknie, jest tak wszystko, jest w ogóle. I potem jest upadek, straszny kac, kac, wiemy, każdy miał jakiegoś kaca przynajmniej raz w życiu, wie, co to znaczy kac, co tam się wtedy śni. Mnie się w kacu parokrotnie śniły dwie rzeczy, takie ulubione moje kacowe sny, to jest kruszone szkło, zwłaszcza jak, że muszę je zjeść, i, do, i rozlana, rozlane szambo. Ewentualnie czasami jeszcze wylewający gorący kaloryfer, taka brązowa, parująca woda. To są natomiast tak naprawdę to kac po porażkach życiowych czasami jest bardziej realny niż te sny. No i po prostu trzeba z tego wyciągnąć wnioski, trzeba z tego skorzystać, tak? To jest porażka, po której która może być nauczką i można potem już działać inaczej. Czego oczywiście życzę każdemu, kto na naszej antysystemowej prawicy za bardzo zaufał pieniądzom. Sam doskonale wiem, jak jestem chciwy, pazerny i zachłanny, więc wiem, jak to działa i też wiem, jak bardzo potem można cierpieć. No i tę myśl polecając różnym znajomym i nieznajomym, proszę Państwa o kciuki w górę, subskrypcję i co tam jeszcze ewentualnie się da. A oczywiście o chamskie wyzwiska zawsze bardzo chętnie w komentarzach. No i do zobaczenia. Teraz nie powiem, czy to będzie długo trwało, czy nie, bo sam nie wiem.